No i witam wszystkich tutaj zgromadzonych przed odbiornikami. W końcu doczekało się drugi odcinek. E, znajdujemy się na polu e, czterohektarowym. E, w tamtym roku był tutaj ugór. Jak widzicie, to są pozostałości po orce. E, w tamtym roku był tutaj ugór. E, zostało to opryskane agrosarem w dawce pięć litrów na hektar. E, no i potem zostało to zaorane, co prawda no nie jest to jakoś super zaorane, bo to się trochę pchało tutaj. Dotąd była kiedyś łąka. Są to cztery hektary czwartej A, czwartej B i piątej klasy. No tutaj to widać, że to taki piaseczek jest. Natomiast jaki dzisiaj jest cel mojego działania, bo działamy sześćdziesiątką z drapakiem, czy tam kultywatorem, jak widzicie tutaj dotąd jest posiane tu. Jest to plantacja owsa. Owies to no, bardzo wcześnie siany, bo jak na nasz rejon, gdzie normalnie powiedzmy się sieje piętnasty, dwudziesty, tak tutaj sieliśmy w czwartek, czyli to był chyba szósty, piąty albo szósty luty. Także no trochę ziarenek powychodziło, bo to stary siewnik Poznaniak był. No w każdym bądź razie tutaj testowaliśmy ciągnik e, z uprzejmością firmy Agro Schneider Claas Arion czterysta dwadzieścia, jak dobrze pamiętam. E, także no tutaj tyle, ile mogliśmy, jak na ile czas pozwolił, jest zasiane mniej więcej dwa hektary. Zostało jeszcze dwa hektary kolejne posiać. E, no i trzeba było to jakby no nie tego samego dnia. E, a jak dobrze wiecie, zaczynam od zera, czyli nie mam totalnie nic. E, także no przyjedzie dzisiaj kolega i, i będziemy to siali takim zwykłym poznaniakiem. Mam takiego poznaniaka, tylko że no wymaga remontu, tak? Także no jakby to powiedzieć, nie mam siewnika, można powiedzieć. No i co? No i dotąd, dotąd jest zasiane, zresztą chyba widać. Okolica przepiękna. Dzisiaj słoneczko, dziewięć stopni ma być podobno, także no bardzo przyjemnie się robi, lekki wiaterek, ale już czuć tą wiosenną pogodę. I tu jak widzicie, przepraszam, tu jak widzicie, <clears throat> jednak ten perz odbija. Tutaj mniej więcej właśnie w tym, e, jakby przy, na wprost, o, o tutaj na wprost, Zostawiłem omijaka jak pryskałem, no bo ponieważ pierwszy raz pryskałem, to też doświadczenia nie miałem. I no tak wyszło. Ciężko tutaj cokolwiek zrobić, bo to wszystko dornie. Nie mam takiego sprzętu, jakbym chciał. To znaczy się dosyć ciężki ciągnik, około tam osiemdziesiąt koni i ta talerzóweczka fajna, taka co teraz nowe produkują, nie te V-ki czy X-y, co, co bometowskie są, czy tam akpilowskie, czy, czy innej firmy. Tylko taka normalna, na przykład Lemtechu, czy, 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 czy no nie wiem, na przykład Bury. Normalnie na prostej ramie, tylko talerze są krzywe. Wiecie o co chodzi. I z wałem to by to ładnie zrobił, ładnie to zmieszał i przerobił, żeby się fajnie siało. No niestety trzeba robić tym, co się ma. A mamy taki urok i w takim państwie żyjemy, jakim żyjemy. Trzeba to zaakceptować. Pieniążki się same nie zarobią. Liczę, żeby tutaj wyjść chociaż na zero. Jest to pierwsza moja plantacja jakby, powiedzmy, pier-, pierwsze samodzielne jakby gospodarzenie. Bo tak jak wiecie z poprzedniego filmu z opryskiwacza, no zaczynam od zera. Jedni powiedzą, że to głupie, drudzy, że no trzymam kciuki, a jeszcze kolejny powie, że no wariat. Ja wam powiem tak, takie miałem marzenie i do, do tego dążę, po prostu. Nieważne yy, co by było, do tego dążę i staram się jakoś to wszystko pospinać, żeby to miało ręce i nogi. Między innymi dlatego też, że troszeczkę budżet jest ograniczony na ten rok, na ten, na tą, na ten wiosnę właściwie, bo na rok to dosyć dużo zakupów planuję, ale to wszystko czas i pieniądze pokażą, czy to będzie, czy nie będzie. E, także e, na ten moment zostało tu posiane e, sto dwadzieścia pięć kilo na hektar polifoski piątki. E, no tak wyszło, taka była i tak zostało zasiane za tyle, ile miałem. Tyle posiałem. Ważne, żeby cokolwiek dać, nie zostawić tej ziemi tak sobie sam. Wiadomo, to był ugór, więc tutaj pewnie jest ta ziemia, no ma niedobory dosyć duże. Także no trzeba tutaj będzie zadbać na pewno już konkretnie, jak już zejdzie coś, pokaże się, to już konkretną daweczkę sobie damy, żeby też nie przesadzić, bo owies się może wyłożyć, jak za dużo azotu czy coś, ale już potem nawozy będę się starał dawać już w normalnych dawkach, a nie w takich sto dwadzieścia pięć kilo na hektar, bo to jest no taki ugór zdecydowanie za mało, to powinno iść co najmniej z dwieście kilo na hektar. I no co, no no tak to wygląda, słuchajcie. Jest tutaj w tym momencie zainwestowane no niedużo pieniędzy, ale no jakieś tam pieniądze zostały zainwestowane i no teraz jest kwestia, czy to się zwróci, tak? No kawałek jest ładny, wszystko w kawałku, ładnie, pięknie. Tutaj widzicie też siano na, o, tutaj siano stare takie na zmieszanie z obornikiem na jesień, bo tutaj chce się wymienić słomę na siano, yy, słomę na obornik, żeby to zagnoić całe. No i przede wszystkim yy, po żniwach zrobić badania gleby, żeby wiedzieć, co dać i jak, czy ewentualnie dać, yy, czy ewentualnie dać tutaj jakieś wapno, czy coś w tym stylu, także no Jest, no jest spory temat. Też nie chcę, nie chcę zapeszać. Nie chcę tutaj jakiś snuć różnych rzeczy, ale prawdopodobnie pojawi się jeszcze jedna działeczka sześcio- albo pięciohektarowa. Także no słuchajcie, jak się chce, to się da i można, tylko trzeba po prostu trafić w odpowiedni czas i moment. Powiem wam, że na tę chwilę, żeby mieć własną ziemię, znaczy to już jest oczywiście dzierżawa, tak? Ale czekałem całe życie i zawsze sobie powtarzałem, że kiedyś to zrobię. No i właśnie to się dzieje na waszych oczach. Cały czas. No może teraz już troszkę regularniej bardziej będę wstawiał filmy. To nie mają być jakieś tam, wiecie, jak ci wszyscy profesjonaliści, jak to mówię, Pumex, Pumex, mówię ten, Słomek, czy, czy, czy tam nieprofesjonalny Perkins, czy, czy Kula, Bardowscy, czy tam inni, ale to ma być taki mój dziennik, mój pamiętnik, o w ten sposób, może coś w tym stylu. Może wam to przypadnie do gustu. Jeszcze tutaj pokażę sześćdziesiątkę tutaj znajomego. Dziękuję za, za pożyczenie. A grę kultywator, no też jego niestety, no wiecie, to jest stara komunistyczna, komunistyczny wyrób, no on, on jest twardy, on jest super, ale no, no, no nie robi takiej roboty, jakbym chciał, da się go przerobić i wszystko, no to nie jest moje, słuchajcie, no ja mam dosyć duże plany. Będę się starał kupić do żniw, do żniw, jeżeli mi się uda zarobić tyle pieniędzy, bo ja się nie będę utrzymywał, jakby może tak powiecie, nie utrzymasz się z, tyle, z tego i tak dalej. Słuchajcie, ja, nie chodzi o to, żeby się z tego utrzymać, to jest moje hobby i, i taki mamy po prostu, jakby to powiedzieć, ja chcę, żeby to była zabawa, żeby to była przygoda, której nie zapomnę. Być może to się przerodzi w naprawdę bardzo fajne, funkcjonalne gospodarstwo, które w założeniu <clears throat> jakby u mnie w głowie jest takie, że ma samo na siebie zarobić i jeszcze ma coś zostać. Zobaczymy, jak to wyjdzie w dzisiejszych czasach, bo wiadomo, chcą zabrać, yy, tam słyszałem u nieprofesjonalnego bodajże, yy, temat taki jest, że chcą zabrać dopłaty do, do yy, materiału siewnego. Tutaj to jest jeden, jedyny raz, gdzie będzie na wiosnę siane, bo tak to wszystko tutaj zawsze praktycznie będzie ozimina. Także no ubolewam nad tym, bo tutaj myślę pszenżyto posiać. Zobaczymy zresztą, jak odda ten owies, bo spodziewam się, znaczy spodziewam się, słuchajcie, z takimi dawkami nawozów, jak ja teraz zrobiłem i tutaj z taką glebą i, i z tym wszystkim, nie spodziewam się tu super wyniku, ale marzy mi się trzy tony z hektara, żeby chociaż były te trzy tony z hektara. No to pozwoli wyjść na prostą i naprawdę te wszystkie maszyny, to paliwo, I to wszystko można wtedy jakoś tam spiąć i trochę zostanie i, i no wiecie, teraz jakby jestem na łasce wszystkich innych, bo to już dawno jakbym miał swój sprzęt, to już dawno by to było zaraz na ten sam dzień, co się nie wyrobiliśmy tutaj z tym siewem, to zaraz na ten sam dzień bym tutaj wieczorem wjechał i to zrobił, tak? Bo skończyliśmy tam godzina szesnasta chyba. Także wiecie, no to kwestia po prostu mieć sprzęt. No i teraz jedni powiedzą, a na takie areały kup se trzydziestkę. No, początkowo o tym myślałem. Miałem kupić trzydziestkę. Ale na cztery hektary i ja tutaj ze swojego domu mam, no kawałek jest. Jakby też y, budynków nie mam, to wszystko jakby no też musi gdzieś stać i tak dalej, także no tutaj myślę też jakiś, jakiś hali, jakiś wiacie, coś takiego. Może się uda jakieś po prostu budynki wydzierżawić, żeby to po prostu miało gdzie być i zboże gdzie by było gdzie trzymać. Eee, słuchajcie, no trzydziestka spoko. Myślę o sześćdziesiątce, ale bardzo mnie denerwuje to wycie z wolnicy. I to jest tylko sześćdziesiątka, moi drodzy, to jest tylko sześćdziesiątka i to ma pięćdziesiąt dwa konie, jak dobrze pamiętam. Uważam, że na perspektywę rozwoju gospodarstwa no sześćdziesiątka jest fajna, ale jednak to jest trochę za mało. I celuję, celuję w M T Z. Powiem wam szczerze, celuję w M T Z albo w Fortschritta trzysta dwadzieścia trzy, chyba tak to się nazywa, bo te ciągniki jakby dają możliwość rozwoju, gdzie kupujesz raz i zapominasz o temacie. Belarusa myślę tego w takiej puszce z cztery na cztery oczywiście kupić. Puszkę przy najbliższej okazji, jeżeli będą pieniądze wywalić, przepraszam, kupić kabinę do niej, do niego, no i troszkę go przerobić pod siebie. Yy, Także no tam powiedzmy wyjdzie koszt piętnaście siedemnaście tysięcy, no bo tak to trzeba liczyć, bo ciągnik no też swoje kosztuje i tak dalej, więc jakby takie koszty mnie nie przerażają. A teraz jakby na początek kupować sześćdziesiątkę, obrobisz to dziesięć hektarów, załóżmy, jeżeli by tam ta działka druga wypadła, fajnie, super, by wszystko się udało. Ale to po pierwsze nie ma komfortu, po drugie to jest tylko sześćdziesiątka i nie dość, że ma, wolno jedzie, to to mniej dźwiga, nie ma napędu. No, no niby mówią, że no, ruskie to ruskie, to jest porąbane, ale powiem wam, że ruskie pójdzie i ruskie potem nawet można przerobić do nawozów, a nie ukrywam, że tutaj myślę gdzieś tam za parę lat, jeżeli się uda, to jakiś ciągniczek może w leasing, coś takiego, może w kredyt, zobaczymy.
Znowu powiecie, w kredyt się nie pchaj. Słuchajcie, yy, jakby to jest moja sprawa, to po pierwsze, po drugie, yy, no trzeba, wiadomo, z samego rolnictwa, takiego jak ja teraz bym powiedzmy uprawiam, to nie dał rady bym wziąć nowego ciągnika, czy tam używanego, yy, lepsiejszego. Yy, więc zostaje co? Zostaje dobra praca i po prostu zarabiać sobie normalnie w pracy i, i, i jakby wziąć sobie kredyt powiedzmy na ciągnik, tak jak się bierze, tak, ten załóżmy w jakiejś marce i, i tyle, no i wziąć jakiś lepsiejszy ciągnik, bo słuchajcie, no trzeba się rozwijać w dzisiejszych czasach, to stanie na, na, na M T Z czy na sześćdziesiątce moim zdaniem to jest bez sensu, bo to jest dobre na początek, tak jak ja zaczynam i tak dalej, no od czegoś trzeba zacząć, słuchajcie, ale też nie zamierzam wiecznie na M T Z robić, no ile można, czy tam na sześćdziesiątce, czy na trzydziestce. Słuchajcie, to są dobre ciągniki pomocnicze, ale jako ciągnik, ciągnik, to na przykład nawet jakiegoś używanego Holanda tym sto trzydzieści pięć czy coś. Słuchajcie, ja wolę kupić, jak już taki większy ciągnik, mówimy tutaj w perspektywie tam powiedzmy pięciu sześciu lat już, no nie? Jeżeli by to wszystko wypaliło i byłaby ziemia i, i gospodarstwo naprawdę by się rozrastało, no to wtedy będę myślał jakby o dokupieniu jeszcze jednego ciągnika. I tutaj też myślę o rozwoju usług na nasz rejon, bo no nie ukrywam, że są dosyć marne. I bardzo, bardzo mało tutaj jest usługodawców, a myślę, że usługi to jest bardzo fajna sprawa, no. Jeszcze jak wiecie, ktoś dba o maszyny i tak dalej, to jest inna sprawa, no. Ja na przykład mam takie podejście, że, że u mnie po robocie jest wszystko myte, nawet jak nie jest moje, słuchajcie, yy, tutaj yy, taki mniej więcej pasek jest tutaj, no z dwa, dwa przejazdy mniejszy, z tamtej strony tak samo, no wszystko było talerzówką robione, tutaj ten pas tak samo. I słuchajcie, no po robocie to wszystko było w błocie, w, w tej, w tej ziemi i tak dalej, bo popadywało. I słuchajcie, co zrobiłem, przyjechałem do domu, nieważne czy to jest mój sprzęt, czy, czy kogoś sprzęt, ja szanuję sprzęt, przyjechałem, odpaliłem węża, wszystko umyłem porządnie, oczywiście ciągnikiem stanąłem na deseczkach, żeby był krzywo, żeby nic nie naleciało do żadnych łożysk ani nic. Tak jestem nauczony po prostu, tak się sam bynajmniej nauczyłem, że zawsze krzy-, w krzywiźnie trzeba stanąć. Ja mam podjazd akurat z górki, ale tam się nie zmieści, nie zmieściłem, więc po prostu najechałem na deseczki. Słuchajcie, wszystko umyte. I co? I tawotnica, jadę z koksem. Przetawotowane, talerze olejem przepalonym są posmarowane i, i taki sprzęt oddaję. I taki sprzęt y, ludzie potem widzą, że jak dbasz, to ci mogą pożyczyć, tak? Bo widzą, że dbasz, nawet jak nie jest twoje. I polecam go bardzo gorąco i serdecznie dbanie o sprzęt, bo naprawdę wtedy te wszystkie polskie produkty, powiedzmy, z gumolitu czy inne posłużą o wiele, wiele więcej. I powiem wam, mam znajomego, który naprawdę Kupił rozsiewacz polski. Wszyscy mówili, nie pchaj się w to, nie pchaj, kup Amazonkę. Kupił nowego. Dwa i mu działa do tej pory. I nie narzeka, mówi, że bardzo fajnie, wszystko super, tak? No nie ma, nie ma co porównywać klasy takiego rozsiewacza, nie wiem, na przykład e, za, za trzy tysiące now, nówki sztuki, a, a za trzy, cztery, pięć, sześć tysięcy używanego zachodniego, bo to nie ta klasa, po prostu jest porównywania. W każdym bądź razie na takie areały i, i takie zapotrzebowanie, to jeszcze widoczek jest naprawdę przepięknie, to aparat tego nie oddaje, ale słuchajcie, jest, jest cudownie, a najładniej to jest jak się tam stoi, bo tam jest droga. Jak na tej drodze się stoi i widzi się to wszystko tutaj. Naprawdę robi robotę. Tutaj już są same łąki, praktycznie tam pod sam las, jak widzicie, jak horyzont jest. I tutaj do drogi, no to są tam parę pól. Tutaj działeczka też u gór, sześć hektarów, no ale niestety ma leżeć, że tak to ujmę. No to ma leżeć, no nie interesuje mnie to, bo to nie moje. Także tak z grubsza trochę się rozgadałem, ale taki update e, prac po prostu wrzuciłem. Wrzucę wam tutaj, no bo już się coś zaczęło robić, coś się zaczęło dziać. Na jesień jakoś nie było czasu i ten, a teraz coś mówię, wrzucę, żeby coś było, może wam się to spodoba. No, nie jest to jakiś profesjonalny vlog z kamery, czy nie wiem, o jakichś dawkach, czy, czy czymś innym będę mówił. No, po prostu moja relacja, moja relacja z życia, że tak to ujmę, z, z, z realizacji marzeń, bo to było moje marzenie i do tej pory jest i, i myślę będzie, dopóki nie osiągnę takiego, takiego stanu rzeczy, jaki sobie wymyśliłem kiedyś w głowie i no do takiego stanu chciałbym to gospodarstwo bardzo rozwinąć i, i żeby to naprawdę samo z siebie się utrzymywało, żeby chociaż trochę zostawało, bo jakby mogę wam powiedzieć, no ja się kształcę w kierunku grafiki komputerowej, w kierunku <clears throat> projektowania gier komputerowych, także no podobno ten zawód nie narzeka na pieniądze. Nie wiem, powiem wam, oby tak było, bo naprawdę no kiedyś trzeba będzie i rodzinę założyć, i, i hobby utrzymać, i, i wszystko, tak? Także no te pieniądze bardzo będą potrzebne. A tutaj jest taki mała zajaweczka, żeby było co wspominać kiedyś. No także jeszcze raz tutaj sześćdziesiąteczka, trzy P oczywiście, to niezwykła jest, tylko trzy P i agregacik. I tak to wygląda, słuchajcie. Także wrzucę wam jeszcze potem, jak już będziemy coś tam ewentualnie siali, kumpel przyjedzie, to, to coś tam postaram się dograć jeszcze, tak na szybko, bo też będę musiał pomagać. Kto wie, czy dwa razy nie będę musiał tego jechać. Także zobaczymy wszystko, jak to, Jak to wszystko wygląda, ale słuchajcie, dźwięk tutaj się tak roznosi, to jest tak piękne. Tam gdzieś jakiś ciągnik jeździ, tam kolejne nawozy sieją tutaj jakby na wsi, no powiem wam naprawdę, no, no super, naprawdę jest, jest klimat totalny tutaj. Nie to co, co po prostu jakby tam gdzie mieszkam, bo tam gdzie mieszkam <laughs> są działeczki paro, kilkudziesięciu hek- te hektarowe, arowe, hektar dwa to jest największe pole, a, a tutaj to naprawdę no robi wrażenie taka połać. No dobrze, to dzięki wielkie i ewentualnie do usłyszenia. Postaram się coś tam nagrać. Myślę, że bez sensu nie gadałem. Ci ludzie, co mnie nie znają, no to mam nadzieję, że troszkę, troszkę poznali moich przemyśleń, więc no myślę, że to by było na tyle. Ewentualnie do zobaczenia. Trzymajcie się. Do potem. No, na razie.